Jak to failed? Okej, widzowie. Cześć w ogóle, <laughs> ale intro zarąbiste, ja nie mogę. Będę dzisiaj zdawał prawo jazdy w grze beamng Drive i potem jak zdam prawo jazdy, zacznę jeździć po ulicach. Będę się rozwalał, będą kraksy, będą śmierci na pewno. Ogólnie w tą grę najlepiej się gra, jak ma się, wiecie, kierownicę, wiecie, skrzynię biegów i w ogóle, ale ja nie mam w planach wydawania miliardu złotych na takie coś, więc pobrałem aplikację na telefon, która tak naprawdę działa jak kierownica. To jak ruszam telefonem, tak po prostu koła mi się skręca, jak widać. Więc tak, ja nie wiem, co ja w ogóle tutaj mam zrobić, czekaj. Mam pojechać tam i zatrzymać się, tak? Ale po co się zatrzymywać? Ja nie rozumiem. Ja jestem najlepszy. Sukces. Dosłownie najlepszy. Dobra, tutaj trzeba jeździć, chopie, zygzakiem jakimś. Jedziemy. Ja jestem najlepszym kierowcą ogólnie. Jezu, dobrze, że jak to failed? You hit a mark. Dobra, zamknij, nie pytałem o to, ja nie mogę. Dobrze, że ja bez kamerki gram, bo ja dosłownie jestem tutaj, siedzę z telefonem i macham nim na lewo i prawo, żeby skręcać. Wyglądam jak największy debil. Dobra, jedziemy. O, o! Sukces? Sukces, dobra. Jestem najlepszy, jedziemy na ulicę. Ja mam dość dużo modów pobranych do tej gierki. Bo ja czasami lubię sobie w to pograć i porozwalać po prostu samochody, bo fizyka rozwalania samochodów w tej grze jest naprawdę fajna. Ale pojedziemy chyba najpierw na West Coast USA i pojeździmy sobie <laughs> maluchem. No więc tak, najpierw wybiorę mój pojazd. I jak ja mówiłem, że mam tutaj dużo modów pobranych, to ja nie żartowałem. <laughs> Więc tak, gdzie tutaj jest maluch? Tutaj musi gdzie... Jest maluch 126P. Jest nawet rally maluch, policja maluch. Później chyba pościgamy jakichś przestępców tym maluchem. <laughs> Ale nie, no, najpierw bierzemy klasik. Może weźmiemy jeszcze dwóch pasażerów do środka, będzie śmieszniej. Musimy nazwać naszych tutaj gości. Nazwijmy kierowcę Bob, a pasażera Eustachy. Bob i Eustachy, dobra. Nie mogę kierunkowskazu włączyć. Chyba ten samochód nie ma czegoś takiego. Czekaj, ja jadę tyłem. Czekaj. Czekaj, co jest? Czekaj, nie to chciałem zrobić. Chwila. <laughs> Jeszcze jedziemy, czekaj, jest napisane stop. Trzeba się zatrzymać chyba. Czekaj. Dobra, on mnie trochę wkurza. No i co on narobił? Stefan wypada, czy tam Eustachy. Gdzie jest Eustachy? Eustachy chyba wypadł z samochodu, a nie, jeszcze tam jest. Widać jego... <laughs> Czekaj, czy ja mogę... Dobra, ustawię wszystkie boty na mapie, żeby mnie ścigały. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Ja nigdy tego nie robiłem. O, ty psychopato! <laughs> Ty co za psycho! Dobra, muszę... Całe miasto... <laughs> Ten maluch nie może uciec od nich. Ja uciekam od... Całe miasto mnie... <laughs> Ja nie mogę się zrespić nawet. O. Nie!
Zostawcie mnie, psychopat. Czemu? Co ty mi robisz? Jezus Maria, i oni naprawdę nie lubią mnie. Ja się zrespiłem. <laughs> Nie mogę się zrespić. Dobra, czekaj, nie wiem. Wsteczny odpalam, robię zakręt. No i nie pykło coś. <laughs> Co się stanie, jak wjadę w policję, zareaguje? Zareagowała. Ty co jest? <laughs> Zostaw mnie! Policja mnie goni! Nie! Uciekam. Nie, nie dogonisz mnie. Czekaj, czemu ten maluch samemu skręca na lewo i prawo? Uspokój się. No nie. Boże święty! Wiecie co, polećmy na jakieś inne miejsce na mapie, bo tutaj już trochę nudno jest. Może na autostradę, co? Może na autostradzie będziemy jakieś high speed pościgi robić. Dobra, wiecie co, ja mam pomysł. Ustawię się tak, żeby jechać pod prąd. I dam sobie challenge. Spróbuję pojechać do końca, do tych tutaj... Nie pamiętam, jak to się nazywa. Nie muszę przez nie przejechać, po prostu nawet jak w to walnę i będzie kraksa, to uda się. Po prostu muszę tutaj dojechać, takie wyzwanie. I cały czas pod prąd, więc <laughs> to będzie ciekawe. Napiszcie w komentarzach, czy chcielibyście więcej filmików z tej gry, bo mi się fajnie w to gra. Ile ja mam w to godzin? Ja mam w to ponad 100 godzin, mi ta gra się nie nudzi. Tutaj w tej grze można tyle rzeczy śmiesznych porobić. Dobra, więc zaczniemy stąd, od tego tunelu tutaj. Oczywiście maluch, ale wiecie co? Tym razem wezmę bez dachu. I czerwony. Czerwony kolor zawsze daje plus 10 do prędkości. Chase me. Teraz będą mnie ścigać. A ja jadę pod prąd. <laughs> To będzie trudne. Dobra, zostaw mnie. Nie, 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 nie. Oni w ogóle chyba nawet nie próbują we mnie trafić, co za przygłupy. <gasps> Co jest? Dobra, spróbował. Dobra, w końcu jakiś bot spróbował. Nie! Dobra, żyjemy. Jeszcze da się to uratować. Dobrze. Nie, <laughs> nie, nie dobrze. Czekaj. Dobra, przewróciłem nasz samochód na koła, jedziemy dalej. Jeszcze da się jechać. Silnik widać z tyłu. Da się jechać, jedziemy, jedziemy, jedziemy. Jeszcze samochód żyje. <laughs> Nie, nie rób tego. Dojedziemy, dojedziemy. Oni robią tutaj blokadę drogową z jednego samochodu, co za idioci. Nie! Nie, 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 no, nie, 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 nie! Dobra, czekaj, da się to uratować <laughs> jeszcze da się to uratować. Dobra, Bobby i Eustachy jeszcze się trzymają. No i koniec, no i koniec, no i koniec naszej... O Jezu Chryste! <laughs> Zostawcie mnie w spokoju. Wiecie co, ostatni raz spróbuję maluchem to zrobić i zmienię na jakiś inny pojazd. O, prawie mnie walnął. <gasps> No nie, no nie wytrzymam. <laughs> Nie, tym maluchem nie da się jeździć. Bob Eustachy, przepraszam. O Jezu, o no, aha, aha. Dobra, to jest GG dla Boba i Eustachego. Napiszcie F na czacie, widzowie, dla Boba i Eustachego. Dobra, zmieńmy pojazd na coś innego, ale też śmiesznego. Wiecie co, nie wiem, co to jest.
Ale śmiesznie to wygląda. <laughs> Weźmy, o, wersję sprint. Tak, teraz mi się uda. Wiecie co? I weźmiemy taką filmową kamerę jeszcze, żeby to lepiej wyglądało. Ja nic nie widzę, gdzie ja jadę. O, o. O, o. O, o. <laughs> Jadę dalej, jeszcze da się to uratować. Coś <laughs> mój samochód jakoś jaki krzywy jest. Da się to jeszcze uratować. No i dobra, dobra. Jak na razie jest dobrze, jak na razie jest dobrze. <gasps> Zmienię pojazd na coś bardziej odpornego i wydaje mi się, że to dojedzie do końca. Jeśli to nie dojedzie do końca, to nic tam nie dojedzie do końca. Panie i panowie, przedstawiam The Dozera. Autobus szkolny wyposażony w nawet nie wiem co. Zobaczcie, no przecież to jest bestia, to jest bestia i zobaczcie, co jest z przodu. To jest dosłownie odporne na wszystko, nic mnie nie powstrzyma. Jeśli to nie dojedzie do końca, to nic nie dojedzie do końca. Dosłownie nic mnie nie powstrzyma. Nie widzę, co się dzieje. Jakie to jest szybkie, ja nie mogę. Nie! <laughs> O, o. O, o. <laughs> Chyba grę skraszowało. Pomocy? <laughs> Nie skraszowało gry, żyjemy. Brawo. Dosłownie nic mnie nie powstrzyma. Autobus? Zobaczymy. Nie powstrzyma mnie, dosłownie. Jestem nieśmiertelny, niezniszczalny. To jest jeżdżący czołg. Jadę do końca. <laughs> Jadę. Uda się. Albo nie. Znowu grę ścięło. <laughs> No ja nie mogę. Czasami tak ścina tą grę. Co tam się dzieje w ogóle? Ej, ten samochód jest taki potężny, że on dosłownie grę niszczy. <laughs> Ten samochód jest chyba zbyt potężny. Chyba będę musiał go zmienić na coś innego, ale spróbujemy jeszcze raz. Spróbujemy jeszcze raz. Zobaczymy, czy teraz gra wytrzyma moc tego pojazdu. Ten pojazd chyba jest za dobry na to, wiecie. Ten autobus jest po prostu zbyt potężny dla tej gry i niszczy dosłownie tą grę. Jakaś blokada drogowa. Weź, to żałosne. Co to był za śmieszny samochodzik? Jedyne, co mnie może powstrzymać, to gra. <laughs> I błędy. O, o. No i to też może mnie powstrzymać. <laughs> Dosłownie. <laughs> Zobaczcie, jak się zgiął. Dobra, ale to jeszcze nie koniec. Mam jeszcze jednego asa w rękawie. A tym asem jest najbardziej amerykański autobus w historii. Zobaczcie, silniki odrzutowe i peleryna. Zrobię teraz taki test, zobaczycie, jak on działa. Zobaczcie, jakie to szybkie jest. Zobaczcie tylko, to zaraz odleci. To jest takie szybkie. Jakie to jest szybkie, jadę 400 na godzinę teraz. To jest dosłownie demon prędkości. Chyba to jest najszybsze, co jest w tej grze. Chryste, panie, co się ze mną stało? Masakra. <laughs> Mam nadzieję, że się uda, to będzie śmieszne. Dobra, od razu włączam moje silniki.
On myślał, że mnie zatrzyma. Ty chyba mnie zatrzyma. O, o. Ty, ten pojazd chyba jest gorszy, niż myślałem na to. Albo? Albo? Nie. To jest bardzo szybkie, ale bardzo wrażliwe na jakiekolwiek obrażenia. No właśnie. <laughs> Ale drift! Jaki drift, gościu! To nie zadziała. Co ja muszę zrobić, żeby tam dojechać? Ja potrzebuję coś, co jest szybkie i odporne na obrażenia i nie skraszuje mi gry. Wiecie co, mogę tego spróbować. To jest bardzo podobne do tego autobusu, ale jest mniejsze i w teorii chyba szybsze. Oni mnie nie zatrzymają. Wiecie co, to jest wolniejsze niż autobus, ale wydaje mi się, że bardziej odporne na obrażenia i raczej mnie nie wywali gry w kosmos, więc może tym w końcu dojadę tam do końca. <laughs> Jak wyglądają obrażenia z przodu? Zero. Zero obrażeń. Nic się nie dzieje z tym samochodem. Jestem niezniszczalny. <laughs> Nic mnie nie zatrzyma. Nic. A nic. <laughs> Let's go. O nie! <laughs> Nie! Nie widziałem, gdzie jadę, nie patrzyłem. Dobra, ale jeszcze da się tu uratować, da się tu uratować jeszcze. Dobra, czekaj. Zmiana kamery, jeszcze da się tu uratować, jeszcze jedziemy. Nie, nie mogę skręcić, nie mogę skręcić. Ech. Ale byliśmy blisko, byliśmy blisko. Spróbujmy jeszcze raz. <laughs> Siema. Blop. <laughs> Blop. <laughs> Blop. Dobra, oni tutaj mają jakąś blokadę drogową. Ja wjadę prosto w nią, zobaczymy. <laughs> Niezniszczalny jestem. Siema. To jest easy. Oni sami w siebie wjeżdżają już. Oni już team killing robią. Friendly fire jest włączony. Dobra, jesteśmy blisko, już widzę metę. <laughs> Już widzę linię mety. Yeah. Uda się. Uda się. Udało się. <laughs> Dojechaliśmy do końca, w końcu, po tylu próbach. Ja nie wyobrażam sobie, jak ja bym to maluchem zrobił, ale no. Ja ten filmik zakończę tutaj, zarąbiście mi się w to grało, miałem tyle frajdy, że to nie da się opisać tego słowami. Jeśli chcecie zobaczyć więcej filmików tego typu, to zasubskrybuj, zalajkuj. Co ty trąbisz na mnie? Chcesz ban? Zasubskrybuj, zalajkuj i napisz komentarz, jeśli chcesz zobaczyć więcej filmików tego typu. A ja będę kończył i no. We go on.